Cześć, dzień dobry. Jak wam minęły święta? Mam nadzieję, że w miłej atmosferze rodzinnej. Ja spędziłem trochę oglądając YouTube'a i czytając wasze komentarze odnośnie mojego filmu, gdy utopiłem drona, za co wam bardzo serdecznie dziękuję. Było dużo ciekawych porad, które na pewno z niektórych skorzystam. A dzisiaj właśnie pierwszy dzień po świętach, jest fajna pogoda, słońce wyszło. Co prawda temperatura jest... Ach, mamy 6 stopni. Co najgorsze, jest trochę wiatr, 5 do 7 metrów na sekundę. A wziąłem tego drona, żeby go stestować. Jestem tu z żoną, Zasią. No i oczywiście z Joko. I będę chciał spróbować zobaczyć, czy ten dron lata. To jest fajne miejsce, bo jesteśmy, uwaga, w Dolinie Kobylańskiej. Dolinka ta zalicza się do wielu dolinek tak zwanych krakowskich. Jest to największa dolinka. Będę chciał zrobić kilka ujęć, jeśli wiatr mi na to pozwoli i w ogóle jeśli dron zadziała. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. To mój drugi lot. Tym razem będę się chyba trzymał z dala od wody. No, zobaczcie. Właśnie wchodzimy. To jest początek doliny, wchodząc od miejscowości Kobylany. Tak to wygląda. Się wchodzi. Tu są widzicie, takie ławeczki, żeby spocząć, coś zjeść. Tablice informacyjne. No i tu mamy takie piękne skały. Ciekawe, jak będą wyglądały z lotu ptaka. Znowu cross, ale da się fajnie przeskoczyć. O, zobaczcie, fajna skamielina. No i jesteśmy. Tu już się zaczyna tak ładnie. Spójrzcie, zrobię wam taką panoramę.
No to zaczynamy. No ten dron ma tą zaletę, że właśnie chowa się w kieszeni. W drugiej kontroler. Ok. Wszystko jest. Jeszcze tylko zgłoszę lot i będziemy zaczynać. No dobra, próbujemy. Silniki odpaliły.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Here we go. You can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
Ojej, ciekawe. Ojej. Cały. Ja pierdzielę. Cofałem się, cofałem. Na ponad 70 metrów wydawało mi się, że jest ponad drzewami. Kurde, ja sądziłem, że tu na tej skarpie to drzewa są jeszcze tu. No zobaczcie się, jak się to człowiek uczy. No i tylko słyszałem tam z dołu, jak leci po gałęziach, no i obraz widzę, że nurkuje. Cykłem wyłączyłem. A, jest jednak jedno śmigło łamane. No, dwa nawet. Nie zawsze, że go znalazłem, ale generalnie jest cały. Zobaczymy. Tu stromo, ślisko. Zobaczcie, jak tam w dół. O, no dobra. Ważne, że jest.